Z udziałem przedstawicieli firmy MA Polska i Urzędu Miasta Kielce odbyło się symboliczne wbicie tabliczki sponsorskiej na skwerze przy ulicy Kapitulnej, gdzie jesienią ubiegłego roku powstały nowe nasadzenia. Rośliny to efekt wspólnego projektu dotyczącego zagospodarowania zieleni. Na zakup i nasadzenie roślin na skwerze przy ulicy Kapitulnej samorząd Kielc otrzymał 45 tysięcy złotych od MA Polska S.A. Firma działa na terenie po SHL przy ulicy Zagnańskiej w Kielcach.
To jest drugi etap naszej współpracy z firmą MA Polska. Tym razem nakład tej rekonstrukcji tutaj pewnych elementów Placu Artystów kosztował 45 tysięcy złotych. Te nasadzenia tutaj wokół pomnika dzika to są drzewa. To jest taki nowoczesny wystrój. Mamy tutaj tych drzew 11 sztuk. Mamy też róże wokół tutaj rozsadzone oraz tawuły japońskie, jest ich tutaj 760 sztuk. Także dość sporo. No w tej chwili mało widać, ale myślę, że wiosną, latem, czerwiec, to myślę, że to będzie ten moment, kiedy my zobaczymy, jak pięknie to miejsce wygląda.
Ufundowanie roślin dla miasta to element strategii spółki, która zajmuje się produkcją części samochodowych.
Nasza firma MA Polska postanowiła ufundować nasadzenia tutaj w centrum. Czujemy się zobowiązani i wobec miasta, i wobec, nazwijmy to, przyrody, jakiejś w zasadzie rekompensaty, czyli postanowiliśmy i na naszym terenie, i również poza nasadzić jakieś rośliny, które oczyszczają powietrze.
Będziemy inwestować właśnie w przyrodę, w środowisko, żeby ożywić właśnie Kielce pod tym kierunkiem, także niewykluczone, że takie inwestycje w przyszłości się pojawią.
Nowe nasadzenia to nie tylko korzyści dla środowiska, na atrakcyjności zyskało także centrum miasta.